Witam. Kontynuując temat analizatora widma, ogólnie D S P na E S P trzydzieści dwa, postanowiłem, że można zrobić taką zabawkę znaną z lat tak osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych, czyli kolorofon. Tam były różne nazwy tego sprzętu. Generalnie chodziło o kilka lampek, które migały w rytm muzyki. Tu chciałem zademonstrować, jak to mniej więcej działa na wyświetlaczu z W S dwa osiem dwanaście, ale poza liczbą zaświeconych L E D ów dodatkowo moduluje też ich jasność. Standardowo to były to jakieś tam żarówki, które modulowały swoją jasność zależnie od poziomu dźwięku dla wybranych częstotliwości. Chwilkę tak pobieżnie kod. Tu sobie ustalamy maksymalną jasność świecenia L E D ów w zakresie do dwa pięć pięć. Tu może dodam, bo ktoś może nie sprawdzi, ile można tu maksymalnie wpisać i będzie zaskoczony. Tu też jest to ograniczone i teraz nie wiem, czy do dwa pięć pięć, czy raczej do uint trzydzieści dwa, więc to może kiedyś tam w przyszłości poprawię. Użyłem tu trzech częstotliwości: sto herców, osiemset i półtora kilo, żeby to jakoś tam fajnie wyglądało. Oczywiście sobie możecie dobrać według własnych potrzeb te częstotliwości. Jak ktoś się uprze, można nie definiować ich na stałe, tylko zrobić zmienne i tam przez jakąś konfigurację modyfikować. Teraz może tak króciutko o funkcji, która rysuje te figurki. Więc w pewnym zakresie jest to jeden punkcik. Może to słabo widać, nie zakładam filtra, bo generalnie teraz nie o to chodzi, ale tu widzicie punkcik.
W ogóle idea jest taka, aby zrobić jeszcze tu czwarty, czwarte światło. Coś takiego zrobiłem jeszcze w latach swojego dzieciństwa, gdzie jak jest brak sygnału, to świeciło jeden biały reflektor. Reflektor. Chodziło o to, żeby nie było całkiem ciemno w pomieszczeniu. Czyli gdy była muzyka, to migały sobie w jakichś tam kolorach. Gdy je brakowało lub była bardzo cicha, to jedno światło. A tu mamy taki mały kwadracik na środku, tu większy, jeszcze większy z taką dziurką w środku. Tu pierwotnie było świecenie całego pola osiem na osiem, a później dodałem w środku takie dwa punkty. Tu mamy F, tu mamy E, które nie świecą. Kolory ustalamy sobie. Tu mamy numery kolorów przekazywane do funkcji. Kolor. Tu poziom sygnału i miejsce od lewej strony. Tu mamy zero, jeden, dwa, trzy, które na tą chwilę jest nieużywane, ale dołożę biały. I tu mamy kolory. zero to jest R, czyli czerwony, później zielony, niebieski i ostatni biały. Tu możemy sobie zmienić te kolory. Intensywność jest wyliczana na podstawie siły sygnału. A tu mamy rysowanie znaku. No i może teraz zademonstruję, jak to mniej więcej działa. Skorzystamy z darmowej biblioteki YouTube'a, aby nie było zgrzytów, jak to ostatnio były. Jakiś sobie tam losowy utwór.
No powiedzmy, ten zakres tych dźwięków jest dość słaby. Częstotliwości. No to wygląda to lepiej. Oczywiście w finalnym urządzeniu użyjemy na przykład żarówek czy LEDów o określonej barwie i tam nie będziemy jakichś tam animować figur, tylko i wyłącznie modulować jasność ich świecenia. Jeszcze może zademonstruję, że nie tylko zmieniam, żeby ten efekt był powiedzmy ładniejszy dla oka, to nie tylko modyfikuję jasność świecenia tych LEDów, ale także wzór, który jest wyświetlany. To taka funkcja, która będzie nam po kolei zwiększała tą jasność i wzór tego znaku. Można sobie wtedy popatrzeć, jak to wygląda. Jak się dobrze przyjrzycie, to widzicie, że nie tylko zmienia się wzór, ale także jasność świecenia. Chodziło o uzyskanie takiego no, ładniejszego efektu. Przy maksymalnym świeceniu, jak widzicie, tu w środku są dwa punkty, które nie świecą. Minimalne świecenie to jest taki mały piksel, który potem się powiększa. No i taka po prostu zabawka. A te efekty, które tu sobie wymyśliłem, to są tylko po to, aby to ładniej pokazać na tym akurat wyświetlaczu, żebym nie musiał budować, no powiedzmy, nic nowego. A tu może sobie zrobimy taki, żeby ciut inaczej to teraz wyglądało. Najlepiej było oczywiście uruchomić utwór, który był wcześniej i porównać sobie. No teraz powinno bardziej wesoło migać, czyli reagujemy na niższe częstotliwości. No tak jak mówiłem, dorzucę biały, będzie to jeszcze fajniejsze. W razie by ktoś ten kod chciał dostosować do swoich wymagań, to po prostu tą funkcję tu zmodyfikuję, aby nie sterowała W S-ami, tylko jakąś tam żarówką czy L E D-ami o określonej barwie i będzie reagował tylko na poziom sygnału. Generalnie mamy wskaźnik poziomu sygnału ograniczony do trzech, y, trzech y, częstotliwości. W porównaniu do tych kolorofonów z dawnych czasów, to jak mówię, różnie się nazywało. Światło dźwięki, co tam jeszcze słyszałem. No było naprawdę wiele ciekawych nazw, ale taką kolorofon widziałem zarówno w radioelektroniku, jak i na fabrycznym urządzeniu. Tak było nazwane przez C, kolorofon.
Zwykle miały trzy do czterech pas. I najczęściej były trzy, czyli był filtr dolnoprzepustowy, górno i środkowo. Także to działało na ciut innej zasadzie niż to, co Wam tu demonstruję. Ale to była taka najszybsza droga, aby zrobić jakiś tam efekt pobłyskiwania. No i to tyle. Jeśli chcielibyście w innej formie mieć to, piszcie w komentarzach. Jak będzie odpowiednia motywacja, to zrobię to nawet na żarówkach, choć nie jest to zbyt rozsądne, teraz raczej na ledach, ale wszystko zależy od Was. Do usłyszenia.